Myślisz, że jesteś świadomym konsumentem? Myślisz, że jak kupujesz lodówkę z zielonym znaczkiem A, to ratujesz planetę? Gówno prawda! Jedyne co robisz, to nabijasz kabzę korporacjom i dajesz się strzyc jak baran. Dzisiaj udowodnię Ci, że cała ta klasa energetyczna to największy wałek XXI wieku. To jest podatek od głupoty, który płacisz z uśmiechem na usta. Pokażę Wam liczby, które sprawią, że poczujecie się oszukani. Producenci AGD i unijni biurokraci plują Wam w twarz, a Wy mówicie, że deszcz pada. Bierzcie kalkulator, bo zaraz poleje się krew. Zacznijmy od lodówek, bo tu robią z Was największe bambuko. Patrzcie na to, dwie lodówki Samsunga wyglądają tak samo, chłodzą tak samo, ale jedna ma klasę C i kosztuje 3100 zł, a druga klasę A dla eko szlachty i kosztuje 4000 zł, 900 zł różnicy, tyle płacisz za kolorową naklejkę. I teraz uwaga, bo spadniecie z krzesła. Wiecie, ile prądu oszczędza ta droższa? 70 zł rocznie. Słyszysz to? Wywalasz 900 zł przy kasie, żeby odzyskać piątaka miesięcznie? Żeby wyjść na zero, ta lodówka musi działać 13 lat. Kto z Was ma lodówkę 13 lat bez awarii? Ręka do góry. Nikt? No właśnie. Zanim ta lodówka na siebie zarobi, dawno zgnije na wysypisku śmieci. Ale ty czujesz się lepiej, bo jesteś eko. Nie jesteś eko. Jesteś sponsorem prezesa w Korei. Lodówki to mały pikuś. Zmywarka to jest dopiero jazda bez trzymanki. Electrolux. Model dla biedoty, klasa E. 1800 zł. Model dla elity 3800 zł. Dwa koła różnicy, 2000 zł. Za co? Za to, że zużyje trochę mniej wody i prądu? Policzyłem to, żebyście wy nie musieli. Oszczędzasz 46 groszy na jednym myciu. 46 pieprzonych groszy. Musisz włączyć tą zmywarkę 4350 razy, żeby odzyskać kasę. To jest 12 lat codziennego zmywania. Rozumiecie ten absurd? Płacicie 2000 zł dzisiaj, żeby 12 lat wyjść na zero, to jest gorsza inwestycja niż polskie obligacje. Jak ktoś kupuje zmywarkę klasy A dla oszczędności, to nie powinien zarządzać domowym budżetem, tylko wrócić do podstawówki na matematykę. Teraz piekarniki. Tutaj marketingowcy leją wodę wiadrami. Piekarnik Electroluxa za 1300 zł kontra taki za 3600 zł. Dopłacasz 2300 zł, bo myślisz, że droższy zużywa mniej prądu. Bzdura! Żeby upiec ciasto, trzeba ciepła. Fizyki nie oszukasz, żadnym unijnym certyfikatem. Różnica w zużyciu prądu jest tak śmieszna, że szkoda strzępić ryja. To są jakieś grosze na pieczeniu. Zwrot inwestycji?
147 lat. Tak, dobrze słyszałeś. Musiałbyś piec ciasto dla armii Napoleona, żeby zwróciła ci się dzisiaj. To jest kpina w żywe oczy. Sprzedają wam bajery, świecidełka, Wi-Fi w piekarniku, a pod płaszczykiem ekologia. A wy łykacie to jak pelikany. Suszarki? To samo. Dopłacasz 1200 zł do klasy A z trzema plusami, żeby zaoszczędzić 67 zł rocznie. Zwrot po 18 latach. Wiecie, co się stanie po 18 latach? Suszarka będzie dawno przetopiona na puszki po piwie. Pompa ciepła padnie wam po gwarancji, a oszczędności pójdą na serwisanta. Okapy, dopłata 800 zł, zwrot po 15 latach. To jest system, który ma was wydoić z kasy. Kupuj nowe, kupuj droższe, będziesz eko. A prawda jest taka, najbardziej eko jest stary sprzęt, który działa. Ale tego wam w reklamach nie powiedzą, bo by zbankrutowali. Jedyna, powtarzam, jedyna kategoria, gdzie to nie jest totalny wałek, to pralki. Tu LG, różnica to 300 zł i to się zwraca po 3 latach. I wiecie, co to pokazuje? Że się da. Że te 2000 zł różnicy na zmywarkach to jest marża, to jest podatek od nowości, to jest chciwość korporacji, a nie koszt technologii. Skoro w pralce różnica może wynosić 300 zł, to dlaczego w lodówce wynosi 900, a w zmywarce 2000? Bo mogą, bo się na to godzicie. Przestańcie wierzyć w te zielone bajeczki, klasa energetyczna A, B, C. To jest marketing, bełkot dla ludzi, którzy nie potrafią liczyć. Chcesz oszczędzać? Kup tańszy sprzęt klasy C lub E, a te 2000 zł, które ci zostanie, wpłać na lokatę albo kup sobie za to prąd na 5 lat do przodu. Unia Europejska wciska nam kit, producenci zacierają ręce, a my płacimy. Mam do was pytanie. Chcę widzieć dym w komentarzach. Jesteś tym świadomym ekokonsumentem, który przepłaca tysiące złotych dla idei, czy potrafisz używać mózgu i kalkulatora? Napiszcie mi pod spodem eko ściema, jeśli zgadzacie się z tym, co robią nas w wała. A jak uważasz, że warto dopłacać 2000 złotych za zieloną naklejkę, to napisz dlaczego. Pośmiejemy się razem.